Proszę Państwa, no już się tutaj rysują dylematy, niezależnie od tego, że coraz więcej wątpliwości nas ogarnia na temat epidemii koronawirusa. One są dodatkowo jeszcze wzmocnione poprzez polemikę, jaka rozgorzała między panią Georgetą Mosbacherową, która jest ambasadorem Stanów Zjednoczonych w Warszawie, i ambasadorem chińskim. Pani Georgetta wyraziła przypuszczenie, że odpowiedzialne za rozprzestrzenienie się koronawirusa na świecie są Chiny, na co ambasador chiński poradził jej, żeby przestała politykować. No, być może, że na tym się nie skończy, być może, że ta polemika się zaogni, ale to pokazuje, że coraz większe dylematy nas ogarniają, między innymi już nie odwołując się do tak tutaj poważnych zagadnień jak stosunki między supermocarstwami, które jak widać też mogą być nadwerężone z powodu zbrodniczego koronawirusa. No to jeszcze mamy takie, taki dylemat, co jest ważniejsze, czy pozostawanie w służbie bezpieczeństwa, czy pozostawanie w służbie demokracji. No bo właśnie rząd przygotował tutaj tarczę antykryzysową, to jest bardzo ambitny program zakładający wydatkowanie co najmniej dwustu dwunastu miliardów złotych na pomoc dla gospodarki. No to oczywiście bardzo ładnie, tylko zwracam uwagę, że budżet tegoroczny był zrównoważony. To znaczy, że rząd nie ma żadnych chyba rezerw finansowych. No i jest pytanie, a to jest dwieście dwanaście miliardów, to jest prawie połowa rocznego budżetu państwa, więc takich rezerw rząd z całą pewnością nie ma. W związku z tym no, warto się zastanowić, z czego te wydatki pokryje. Pojawiają się takie głosy, że już Narodowy Bank Polski przystąpił do drukowania pieniędzy, co oczywiście jest ciekawym rozwiązaniem, bo Narodowy Bank Polski wydrukowałby mnóstwo pieniędzy, właśnie dwieście dwanaście miliardów złotych, po czym przekazałby je rządowi, a następnie te, ten dług umorzył.
Wszystko by było w jak najlepszym porządku, no pomijając już inflację, którą by to oczywiście musiało wywołać, ale problem jest natury właśnie konstytucyjnej, bo artykuł dwieście dwadzieścia ustęp drugi Konstytucji expressis verbis zabrania pokrywania deficytu budżetowego kredytem z Centralnego Banku Państwa. Więc to jest przykład, jak tu stany nadzwyczajne, które nie są stanami nadzwyczajnymi, do, których, do czego jeszcze dojdziemy, jak tu stany nadzwyczajne wpływają na stosunek naszych umiłowanych przywódców do tego, co jest solennie zapisane w Konstytucji. Proszę Państwa, nie jest to jedyny dylemat, bo właśnie w najbliższy piątek zbierze się Sejm, żeby ten, tę tarczę antykryzysową uchwalić. No i problem polega na tym, jak ten Sejm ma się zebrać, skoro jest zakaz tworzenia zgromadzeń powyżej dwóch osób, a w Sejmie zgodnie z konstytucją powinno się znaleźć czterystu sześćdziesięciu posłów, no więc to jest znacznie więcej niż ten dopuszczalny limit zgromadzeń. No i jak to, jak tu pogodzić służbę demokracji ze służbą bezpieczeństwa? Pani marszałek Witek proponuje, żeby część posłów tam znalazła się na sali sejmowej, a reszta, żeby wzięła udział w obradach online. No, to jest jakieś wyjście, ale tu nawet pobożny wicepremier Jarosław Gowin podniósł taki zarzut, tu się zgodził z nieprzejednaną opozycją, a konkretnie Koalicją Obywatelską, która ten problem podniosła, tam poseł, wielce czcigodny poseł Pupka, tam poseł Łajza jeszcze też chyba. No i chodziło o to, że można zmienić regulamin Sejmu, bo zgodnie z regulaminem Sejmu to wszyscy posłowie powinni osobiście głosować, a nie online, ale no, taki regulamin Sejmu oczywiście można zmienić, ale żeby zmienić regulamin Sejmu, no to musi być na sali przynajmniej połowa ustawowej liczby posłów, a więc dwieście trzydzieści. To jest stukrotnie, ponad stukrotnie więcej niż limit zgromadzeń dopuszczalny przez ostatnie zarządzenia pana premiera i pana ministra Szumowskiego. Jak z tego dylematu wybrniemy? No tego nie wiem. Prawdopodobnie umiłowani przywódcy nasi i ścisłe kierownictwo przejdzie do porządku dziennego nad tymi wszystkimi konstytucyjnymi normami, co oczywiście da dodatkową pożywkę Komitetowi Obrony Demokracji i obywatelom S B, to znaczy, przepraszam, obywatelom R P, no i pani Sylwii Spurek, wielce czcigodnej, bo wielce czcigodna pani Sylwia Spurek dała do zrozumienia, że no tu epidemia epidemią, ale porządek musi być. No i dwudziestego szóstego marca, więc już całkiem niedługo, Europejski Trybunał Sprawiedliwości ma wydać orzeczenie odnośnie Sądu Najwyższego w Polsce, a konkretnie Izby Dyscyplinarnej. Nie wiem, czy to orzeczenie zostanie wydane, bo w naszym nieszczęśliwym kraju wszystkie sądy zawiesiły działalność na czas epidemii. Podobno wydają jakieś orzeczenia w sprawach karnych. O, niedawno właśnie Sąd Okręgowy w Poznaniu, który w ogóle jest znany z rozmaitych wesołych orzeczeń, wydał, wypuścił na wolność tego jegomościa, który był wynalazcą metody na wnuczka. No i wypuścił go na wolność. On tam obiecał solennie, że tu będzie czekał na dalsze rozkazy pod wskazanym adresem, ale okazało się, że pod wskazanym adresem go nie ma. No i teraz policja zwróciła się do Sądu Okręgowego w Poznaniu, żeby wysłał za tym jegomościem list gończy. No to na pewno tak będzie, policja będzie się uganiać za tym tym, a on pewnie w masec-, w maseczce teraz będzie występował, być może, że się przebierze jeszcze w ten strój taki aseptyczny, no, żeby zmylić przeciwników, no to niełatwo go będzie złapać w tej sytuacji. A zresztą po co go łapać, kiedy Sąd Okręgowy w Poznaniu zaraz go wypuści pod pretekstem, no mam nadzieję, że nie, że no, mniejsza o to, już nie będę nic tu mówił, bo jeden proces przed Sądem Okręgowym w Poznaniu mi wystarczy. Proszę Państwa, więc to mamy jeden tutaj problem napięcia między służbą w służbie bezpieczeństwa a zachowaniem się w służbie demokracji, ale nie jest to jedyny problem, dlatego że No, zbliżają się nieubłaganie wybory prezydenckie, które zostały wyznaczone na dziesiątego maja, to znaczy pierwsza tura. No i w tej sprawie był indagowany, został zagadnięty naczelnik państwa. Naczelnik państwa doszedł do wniosku, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wybory odbyły się w planowanym terminie. Mamy w związku z tym dwie możliwości. Albo naczelnik państwa wie coś, czego my jeszcze nie wiemy, albo też koronawirus zachowa się uprzejmie i na czas wyborów, to znaczy dziewiątego, dziesiątego, jedenastego maja, zatraci taktownie swoją zjadliwość i nie będzie atakował. Także całkowicie bezpiecznie można będzie pójść tam do wyborów i głosować i tak dalej, nawet bez konieczności zakładania maseczek, a potem oczywiście zacznie się srożyć ze zdwojoną siłą, ale już będziemy mieli wybranego prezydenta, być może nawet w pierwszej turze, dlatego że notowania pana prezydenta Dudy rosną, bo pan prezydent Duda tutaj nie zaniedbuje żadnej okazji, żeby się zaprezentować w charakterze ojca narodu. No i jedna za drugą inicjatywy tutaj przedstawia, między innymi takie inicjatywy, które mają konsekwencje finansowe, co jest oczywiście bardzo ładne ze strony pana prezydenta, tylko że znowu zgodnie z konstytucją to prezydent nie ma żadnych kompetencji w dziedzinie finansów publicznych. Prezydent ma tylko budżet kancelarii i to wszystko, czym może dysponować, natomiast innymi segmentami finansów publicznych to dysponuje rząd. A tymczasem to okazuje się, że pan prezydent, no widać, że nie zaniedbuje żadnej sytuacji, żeby się zaprezentować w charakterze ojca narodu, no i bardzo możliwe, że dzięki temu zostanie wybrany już w pierwszej turze, zwłaszcza kiedy zwolennicy pana prezydenta, zachęceni przez naczelnika państwa, nie zważając na rozmaite ograniczenia wprowadzane przez rząd co do, że tak powiem, wychodzenia z domu i tak dalej, pójdą do wyborów i oddadzą głosy, bo zwolennicy opozycji mogą do wyborów nie pójść, mogą je zbojkotować. No i wtedy oczywiście pan prezydent Duda może zostać wybrany w pierwszej turze i w ten sposób zostanie pogodzona służba bezpieczeństwa ze służbą dla demokracji. Proszę Państwa, Tutaj jeszcze mamy taki problem, bo dziesiątego kwietnia, już całkiem, nie, całkiem niedługo, będą, będzie dziesią-, przypada dziesiąta rocznica katastrofy smoleńskiej. No i nie wiadomo, jak zorganizować te uroczystości, bo nie wiem, czy na terenie Rosji też będzie obowiązywał zakaz zgromadzeń powyżej dwóch osób, czy też na tamtym terenie będzie, obo-, będą obowiązywały zasady ustalone przez złowrogiego Putina, no bo to bądź co bądź terytorium obcego państwa i tam oczywiście inne prawa mogą obowiązywać. No, pytanie, czy jeśli by na uroczystościach pojawił się naczelnik państwa z panem premierem Morawieckim, to ten limit dwuosobowy byłby wtedy jak najbardziej przez, zachowany. Natomiast czy, no, czy to wypada, żeby w tak skromnej oprawie te uroczystości, zwłaszcza dziesiąta rocznica, się odbywała? No widzimy, ilu zgryzot, ile udręki dostarcza nam konieczność pogodzenia wymagań, wymagań bezpieczeństwa z wymaganiami demokracji i takiej bieżącej polityki. Proszę Państwa, nie tylko zresztą polityki, bo ten limit dwuosobowych zgromadzeń dopuszczalnych no, stwarza bardzo poważne problemy. Do niedawna jeszcze na przykład w nabożeństwach mogło uczestniczyć nawet pięćdziesiąt osób, a teraz już nie. Także widać wyraźnie, że życie religijne również może na tym ucierpieć i jeżeli epidemia potrwa dostatecznie długo, no to kto wie, czy ludzie się nie przyzwyczają do tego. Chciałbym zwrócić uwagę Państwa, że oczywiście nikt tego nie zaplanował w ten sposób, o tym nie ma mowy, to by była teoria spiskowa, w ogóle te teorie spiskowe to są zakazane, chyba że Rywin przyjdzie do Michnika z korupcyjną propozycją, no to wtedy mamy dyspensę na teorię spiskową, ale dopóki Rywin nie przychodzi do pana redaktora Michnika z korupcyjnymi propozycjami, to teorie spiskowe są surowo zabronione, więc nie ma tu żadnej teorii spiskowej. Natomiast niezależnie od tego możemy zwrócić uwagę na to, że skutki nie tyle może epidemii, co skutki walki z epidemią, na którą jak dotychczas zmarło, zmarły dwie dziesięciotysięczne procent populacji świata, więc nie jest to jakieś, nie są to jakieś cyfry, które by powalały na kolana, no ale oczywiście miłe złego początku, nieważne. Proszę Państwa, więc warto zwrócić uwagę, że skutki zwalczania epidemii koronawirusa mogą doprowadzić, a skoro mogą, to pewnie i doprowadzą, bo to co złego może się stać, to na pewno się stanie, do tego, że wszystkie założenia komunistycznej rewolucji, która przecież przewala się przez Europę i Amerykę Północną, mogą zostać zrealizowane. Na przykład, no tutaj akurat przykład Unii Europejskiej jest trochę chybiony, dlatego że instytucje Unii Europejskiej właściwie nie działają, każde państwo musi sobie radzić na własną rękę, no i sobie jakoś tam radzi, lepiej, gorzej. Natomiast ci unijni ważniacy pochowali się w mysie dziury. Ba, nawet panna Greta Thunberg początkowo została schowana, teraz znowu dała głos, to znaczy jęknęła, że prawdopodobnie ona też miała koronawirusa. No, jakżeżby inaczej, jakby nie miała koronawirusa, no to nie mogłaby się w towarzystwie porządnym pokazać, a tak to proszę bardzo, ja też, me too, prawda, me too. No i yy, najlepiej, optymistyczne w tym wszystkim dodatkowo jest, że chyba wyzdrowiała, no to dzięki Bogu, co byśmy poczęli bez pani Grety. Ale proszę Państwa, poza tym wyjątkiem, który musimy zrobić dla Unii Europejskiej, no to być może, że dzięki temu, ponieważ pandemia ma charakter globalny, to i środki zaradcze powinny zostać zaprojektowane w wymiarze globalnym, a stąd już tylko krok do rządu światowego. No, pewną nadzieję stwarza napięcie w stosunkach amerykańsko-chińskich, bo jeśli już tak, to nie jeden rząd powstanie, a przynajmniej dwa, a może nawet trzy. Wyobrażam sobie, że jeden rząd światowy będzie kierowany przez Stany Zjednoczone, drugi rząd światowy będzie kierowany przez Chiny, no i być może, że powstanie również trzeci rząd światowy, taki arabski, kierowany politycznie przez Arabię Saudyjską. Ale na tym nie koniec, proszę Państwa, bo tu mogą się pojawić również i objawią się z całą pewnością, ba już się objawiają konsekwencje ekonomiczne. No, taką podstawową konsekwencją to jest gwałtowne zwiększenie uprawnień władzy publicznej w kwestiach gospodarczych. Właściwie przeszliśmy już na ręczne sterowanie gospodarką. Co więcej, jeśli epidemia potrwa dłużej, no to może nastąpić taki skutek, o jakim wspominał Albert Speer w swoich pamiętnikach, że rząd niemiecki, rząd Rzeszy wykorzystał wojnę do tego, żeby właściwie podporządkować sobie własność prywatną całkowicie. Ona niby istniała, ale tak naprawdę, jak to Speer zauważa, została pozbawiona wszelkiego znaczenia, bo decyzje w sprawie własności podejmowały władze państwowe, a tamtych właścicieli ledwie tolerowały. No i wreszcie może być, mogą wystąpić konsekwencje, bo w, w takiej dziedzinie ideowej, bo co było największą zgryzotą dla tych wszystkich rewolucjonistów? No, religia i reakcyjny kler, który nie dość, że w ich opinii zasiewał zatrute ziarna antysemityzmu, to jeszcze odciągał masy ludowe od zagadnień, zadań rewolucyjnych. No a teraz nawet za zgodą najwyższych przedstawicieli Kościoła wprawdzie praktyki religijne mogą, będą się mogły odbywać, ale tylko na takiej samej zasadzie jak wszystkie inne imprezy rozrywkowe. W związku z tym rzeczywiście Kościół może zostać zdegradowany i to, że tak powiem, z, z własnym udziałem do roli jednego z przedsiębiorstw przemysłu rozrywkowego. No to takie skutki, niezależnie od tego, czy zostały zaprojektowane, czy nie, mogą wystąpić w wyniku walki z epidemią zbrodniczego koronawirusa. No a skoro tak, to musimy się odwołać do zasady wymyślonej przez starożytnych Rzymian: is fecit cui prodest. Ten zrobił, kto skorzystał. No a któż skorzystać może na rewolucji komunistycznej? No w pierwszej kolejności awangarda tej rewolucji. A kto jest w awangardzie rewolucji? No to wiadomo, Żydokomuna. No i tutaj nie mówię, że to Żydokomuna tę epidemię tutaj wywołała, uchowaj Boże, gdzieżbym śmiał, to by była właśnie teoria spiskowa zupełnie nieuprawniona, no ale to niezależnie od tego, no, można by powiedzieć, że z tego punktu widzenia, gdyby tego rodzaju opinie nie były w tym środowisku surowo zakazane, to z tego punktu widzenia epidemia koronawirusa jawiłaby się jako prawdziwy dar niebios.